Wstał Testora syn, Kalchas, pierwszy w swym urzędzie. Zna, co jest, zna, co było, zna nawet, co będzie. Mądry i duchem wieszczym od Feba natchnięty, on do Troi achajskie prowadził okręty. Więc tak na radzie głosem roztropnym opiewa. Chcesz, bym wyrzekł, dlaczego na nas Feb się gniewa? Feb, którego łuk srebrny zgubne strzały niesie? Ja powiem, lecz przysięgą zaręcz Achillesie, że mi słowy i ręką dasz potrzebne wsparcie, bo widzę, jak się na mnie rozgniewa zażarcie mąż, któremu nad sobą władzę Grecy dali, a gdy król na słabego gniewem się zapali, chociaż się na czas wstrzyma, w razie nie zaszkodzi, znajdzie potem sposobność i zemście dogodzi. Uważ więc, czyliś zdolny ocalić mą głowę. Achilles odpowiedział na tę wieszczka mowę: co tylko wiesz, mów śmiało, bo na Apollina przysięgam Zeusowi najmilszego syna, którego ty świętości trzymując na pieczy, z daru jego zwiastujesz przyszłe Grekom rzeczy. Przysięgam, póki widzę to światło na niebie, żaden się z Greków skrzywdzić nie odważy ciebie, ani sam Agamemnon, nic to nie przeszkadza, prawdę wyrzec, że jego najwyższa dziś władza. Ośmielił się tym wieszczek, ani dla ofiary, ani dla ślubów rzecze. Zasłane są kary, wzgarda świętego sługi ściągnęła tę stratę. Nie chciał się wydać król córki, odrzucił zapłatę, dlatego między nami zaraza się szerzy i nie wprzódy się w swoim gniewie Feb uśmierzy. Aż król powróci zdobycz, którą dotąd trzyma, i darmo odda brankę z czarnymi oczyma. Gdy do Chryzy poślemy jeszcze stu głów święty, może się złagodzić dla nas Bóg zawzięty. Skończywszy, usiadł Kalchas, natychmiast powstanie, trzymając szerokie Atryd panowanie, straszliwie pomieszany, gniew mu wnętrze ściska, a oko rozpalone żywym ogniem błyska, i rzekł krzywym, rzucając na Kalchasa wzrokiem: zawsze ty, widzę, jesteś nieszczęścia prorokiem i nic nie umiesz dla mnie zwiastować przyjemnie. Każdy twój czyn i wyraz serce rani we mnie. Teraz nawet rozgłaszasz pomiędzy Achiwy, iż dlatego zarazą Feb ich trapi mściwy, żem zatrzymał dziewicę, okupem wzgardziłem.
Posiadanie tej branki bardzo mi jest miłem, byłaby moją w domu pociechą jedyną, większą niż Klitejmestra, którą wziął dziewczyną. Wyrówna jej rozumem moja niewolnica i sercem, i przemysłem, i pięknością lica. Ale gdy trzeba, ojcu wracam ją od ręki, bo wolę całość ludu nad jej wszystkie wdzięki. Tylko mi tę osłodźcie stratę, przyjaciele. Godzisz się, bym szkodował sam jeden tak wiele? Wszakże wszyscy widzicie, co mi z rąk wypada. Na to Pelid waleczny tak mu odpowiada. <clears throat> Atrydo jakeż razem, dumny i chciwy, tobież łupu szlachetny odstąpią Achiwy. Ja nie wiem, jeśli jakie łupy gdzie złożono, co z miast było wziętego, to już podzielono. Wracać nazad i znowu dzielić nie przystoi. Ale kiedy przemożnej dobędziemy Troi, wróć tylko brankę Bogu za dzisiejszą stratę, potrójną i poczwórną odbierzesz zapłatę. Luboś, mądry, nie zdołasz tego wmówić we mnie, rzekł król, i chcesz mnie słowy podchodzić daremnie, oddawszy moją brankę, będziesz smutny siedzieć. Gdy ty cieszysz się twoją, oddam, lecz chcę wiedzieć, czyli tę stratę Grecy nagrodzą mi równie. Jeśli nie chcą nagrodzić, sam wezmę gwałtownie, ale się w innej o tym naradzimy porze. Teraz okręt na wielkie wprowadzimy morze i zbierzmy zdolne majtki do takiej wyprawy. Brankę wsadźmy z ofiarą stugłową dla nawy. Pierwsi z wodzów tę podróż na siebie weźmiecie, Ajas, Odys albo król panujący Krecie, lub jeśli tak rozkaże najstraszniejszy z ludzi, Pelid się tą usługą dla Greków potrudzi. Pewnie Bóg zagniewany, który mściwie strzela, tą ofiarą się zmieni dla nas w przyjaciela. Na to strasznie zapalon Achilles zawołał: O łakomco, o człeku bez wstydnego czoła, któż z Greków chętnie twoje spełni rozkazanie? Kto pójdzie na wyprawę, na czele wojsk stanie. Nie z mojej ja poszedłem na Troję pod Troję przyczyny. Ród ten przeciw mnie żadnej nie popełnił winy. Do owoców mej ziemi nie ściągnęli dłoni, nie tknęli się trzód moich, nie zabrali koni, najmniejszej z żyznej Ftyi nie zrobili szkody. Dzielą mnie od nich wielkie i góry, i wody, ale z tobąśmy przyszli z odległych stron świata. Czci twojej nasłuchiwać, mścić się krzywdy brata. Bezczelniku z psim okiem, nie znasz tej usługi, jeszcze mi to chcesz wydrzeć, com wziął za znój długi?
I co mi zgodnie greckie przyznały narody, dotąd ja równiej z tobą nie miałem nagrody. Gdy po dobyciu miasta wojsko łup rozbiera, na moich barkach ciężar wojny się opiera. Lecz kiedy podział przyjdzie, lepsza część dla ciebie, a ja, upracowany, zemdlony, w potrzebie, z małą cząstką na okręt idę z bojowiska, do Ftyi, do mojego powracam siedliska. Gdy nie masz moich zasług, śmiesz zdobycz wydzierać, a nie wiem, czy bezemnie będziesz łupy zbierać. Jemu król Agamemnon, równy gniewem zdjęty, jedź, gdy ci się podoba, spychaj twe okręty. Czyż to na tobie jedyny los Grecyi stoi? Mam drugich, co się zemszczą mej krzywdy na Troi, a najskuteczniej Kronid panujący w niebie. Z wszystkich królów najbardziej nienawidzę ciebie. Idź, rządź Myrmidoninami, nie mną, człeku hardy, gniewy twoje niczego nie warte, prócz wzgardy. Lecz wiedz, gdy Feb ode mnie Chryzeidę bierze, dam rozkaz, niech ją moi odwiążą żołnierze. A za to się do twojej posunę nagrody. Bryzeidę ci wezmę z pięknymi jagody, byś znał, żem jest mocniejszy, drugich strach ogarnie, widząc, że mi się równać nie można bezkarnie. Na te słowa okrutnie Pelid rozjątrzony, niepewny na obedwie nachyla się strony, gdy usunąwszy drugich w Atrydy uderzyć, czy lepiej gniew powściągnąć i zapał uśmierzyć. Gdy się na obie strony chwieje myśl wątpliwa, w zapale z pochew miecza strasznego dobywa, wtem z nieba z Hery przyszła Pallada, przysługi, bo równie jej był miły, jak jeden, tak drugi. Z tyłu lekko za włosy pociąga rycerza, niczym jego tylko oczom się powierza. Zląkł się Pelid, gdy spojrzał na siebie zdumiały, widząc Palladę, oczy jego groźnie iskrzały i rzecze: Wielka córo pana błyskawicy, po cóż żeś to z nieba nadeszła stolicy? Czy widzieć, jaką Atryd obelgę mi czyni? Oświadczam ci, bo tego dokażą bogini, że dłoń ta wnet zadumę duszę mu wywlecze. A na to modroka Pallada tak rzecze: Przyszłam gniew twój uśmierzyć z woli Zeusa żony, jej Achilles, jej Atryd równie ulubiony. Nie ruszaj miecza, do krwi nie chciej się zapędzać, ale słów obelżywych możesz nie oszczędzać. Wierz mi, bo to być musi, że dla tej ofiary trzykroć będziesz drogimi nagrodzony dary. Tylko bądź nam posłuszny, gniew uhamuj srogi, a Palladzie Achilles mówi prędko nogi.
Choć cały gniewem pałam, lecz rozum ostrzega, iż ten błądzić nie może, kto bogom ulega, kto na rozkazy bogów nie zatyka ucha, tego wzajem łaskawe niebo chętniej słucha. To wyrzekłszy, przestaje na Pallady radzie, powściąga silną rękę i miecz w pochwy kładzie, a bogini poselstwo odprawiwszy swoje, do bogów śpieszy w górne Zeusa pokoje. Lecz Pelid jeszcze gniewy straszne w sercu waży i rzecze dla Atryda nie szczędząc po twarzy: z psim okiem, z łani sercem, bezecny opoju, wziąłeś broń, prowadziłeś lud śmiało do boju? Poszedłeś żeś na zasadzki, gdy szły inne wodze? Nigdy drżałeś ze śmiercią spotkać się na drodze. Lepiej dumną w obozie władzę rozpościerać, a kto ci się sprzeciwi, temu łub wydzierać. Nad podłymi panujesz, ludożerco tłumy. Inaczej już byś zgonem przypłacił twe dumy, ale ja ci przysięgam teraz uroczyście, przez to berło, co więcej nie odrośnie w liście, po kiedy je raz na pniu ostry topór przytnie, żywne straciwszy soki, więcej nie zakwitnie. A dziś je w ręku greccy monarchowie noszą, którzy święte wyroki prawa ludom głoszą. Przysięgam ci największą przysięgę na świecie, wzywa Achilla Grecy, lecz próżno będziecie. A ty się dręcząc w sobie, nie dasz im pomocy. Gdy ich do wiecznej Hektora zacznie wtrącać nocy, zgryzą cię trojańskiego podstępy oręża, że najodważniejszego nie uczciłeś męża. To powiedziawszy, przodków berło znakomite, berło świetnie złotymi gwoździami nabite, rzuca gniewny na ziemię i na miejscu siada. Równie się Agamemnon na niego rozjada. Wtem władca pylijskiego powstaje narodu. Z ust jego słodycze płyną wyrazy od miodu. Dwa pokolenia Pylów zamieszkały ziemię, jak żył, a teraz trzecie ludzi rządzi plemię. W te rzecze słowa rozumu wielkiego tłumacze. O, jak Achajów ziemia gorzko dziś zapłacze, jak się z tej uradują trojańskie nowiny, jak ucieszy się Priam i Priama syny, gdy usłyszą, że zgubną ci zjątrzeni zwadą, którzy innym przodkom i męstwem i radą, lecz starca głos niech w młodszych winną baczność wzbudzi.
Bom ja większych przed laty widział od was ludzi, a lekce mojej rady nie ważyli przecie. Nigdy takich nie widział ni ujrzę na świecie, jakim był silny Dryant, Kajnej nieśmiertelny, Peirytoj i Eksodios i Polifem dzielny. Mężni sami z mężnymi chodzili za barki, centaurom, gór mieszkańcom dumne starli karki. Z nimi od młodu moje bywały zabawy. Gdy mnie z Pylos do wspólnej wezwali wyprawy, i jam walczył, jak siły pozwalały moje. Z dzisiejszych nikt by z nimi nie wyszedł na boje. Tak wielcy, a młodego przyjmowali rady. I dla was będzie lepiej wstępować w ich ślady. Ty, choć możny, nadobną zostaw mu dziewicę. Niech ma dar, który uczcił Grek jego prawicę. A ty, Achillu, z królem nie bądź tak gwałtowny, bo mu żaden ze wszystkich królów nie jest równy. Jeżeliś ty dzielniejszy, żeś synem bogini, jego możniejszym władza obszerniejsza czyni. Atrydo, głos pokoju pomiędzy was przynoszę. Złóż gniew na Achillesa, ja cię o to proszę. W nim jest obrona floty, w nim wojska podpora.